Siemano, tu Oski03PL, a to filmik z Minecrafta. Dzisiaj pogramy sobie w Survival Games. Wiem, że dawno filmików nie było, ale jeszcze programów szukam do nagrywania. Tutaj mamy strefę dla VIP-ów, to nie wchodzimy, bo mnie VIPy. Weźmiemy sobie auto, żeby mieć mapkę od razu, żeby nie szukać. SGW, żeby było szybciej. Jak macie jakieś pomysły do filmików, to możecie wysyłać w komentarzach. Dobra, gra się zaczęła. Szybko biegniemy do skrzynek. O, mam strzały. Mamy spodnie i jedzenie, to dobrze. Będziemy teraz szukać skrzynek. O, i tak go uprzedziłem. Ojej. Przepraszam za te lagi, <coughs> ale ściągam pewien program. Oni się tam biją, ja tam sobie wejdę do skrzynki. Czekaj, czy ich zabiję, bo lagi są. A, zabiję. Obry. O, ile strzał, dobrze. Spodenki mamy. Ziemniak to nie, nie. Jabłka tu, strzały tu. Dobra, i mamy już ekwipunek. Pewnie zauważyliście, że nowy trik zrobiłem, że w podwójnej skrzynce są dwie skrzynki małe w jednej dużej. <laughs> Trochę przyciszę, bo trochę głośno. Przepraszam, ale trochę chory jestem. Dobra, będziemy teraz zabijać. Nic nie ma.
Mamy kolegę. Widać, że chce zginąć. Zginął. <laughs> Mam nadzieję, że polubicie moje filmiki, bo się dużo na nie staram. No. Ciekawe, czy coś tu będzie. O Jezu, jakie lagi. Lagi, lagi. O, szkoda, że tu nic nie ma. Będziemy jak po... No i nie ma dupa. Może coś z kolegami nagram, ale nie wiem. Ile nas jest? Jeszcze 8, a 9 ze mną to powinien gdzieś być. Ja może się tu skampię. <laughs> Jezu, jakie murzyny. Ten serwer jest bardzo ogarnięty. W opisie będzie IP tego serwera. Często jestem na tym serwerze, więc możecie wbijać. Ogarnięta administracja. W zamku nic nie ma. <laughs> Gdzie te ludzie? Ludzie. Przepraszam za kolegę. No za mnie przepraszam. Jezu, jakie czopy. Nie ma ich. O. Czy to tutaj miało być? Tu jest domek. Tylko jak do niego wejść? O, jest. Jakiś zniszczony pewnie, opuszczony. Pusto. Bida. Kurde, gdzie są ci ludzie? A chciałbym pozdrowić mojego kolegę Michała i Kubę Jaczewskiego. O, są. Dobra, patrzcie na to.
Ucieka. Ucieka. Ucieka, ma wszystko lepsze. No nie my. Muszę tylko... A panie zregenerowało. Yeah! O Jezu, ale się wysypał taki dobry. Więc teraz będziemy koksić. FPS-ów mam dużo, ale słaby internet mam na razie. O Jezu, ale dobrze, dobry był. Nie zwal tego. Dobra. Sypią się jak grzyby po deszczu. Co tu miał fajnego? Spodenki. Miecz ma. O, tam jest od razu. Jeszcze nie będziemy przemieniać, tylko trzeba gonić. Mamy uciekiniera. Oj, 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 tutaj. 34 strzały. Strzały. I czego ubijemy? Kampi. Szybko, szybko dajemy. Czy nam się uda? Tak? Nie, co się stało? Nie, wygraliśmy, brawo! Wygraliśmy Arenę 5. Dobry filmik wyjdzie z tego. Więc wygraliśmy, ale chcę jeszcze na parkura wejść. Zobaczymy, jakiego mam skilla. Tylko gdzie to jest? Chyba tam. <coughs> A, miejsca dla VIP-ów, lol. Dobra, tu jest parkour. To chyba diabeł, bardzo fajny. I zobaczycie, na jednym sprincie. O. I czy nam się uda? O, dobra. To tym nawet miłym akcentem kończę filmik. Dobra. Ja jestem Oski.pl. Dobra. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Siemanko.